Przed chwilą dostałam powiadomienie, że zamiast w paczkomacie moja przesyłka będzie w samochodzie u pana kuriera i do dwudziestej mogę odebrać. No proszę. <laughs> Także lecę po aparat w końcu. Moi drodzy, ja tak wiecie, podeszłam do tych babeczek. No wiecie, amatorsko, a Asia tutaj bałwana dała śnieżynki, laskę mu zrobiła, no to jest klasa. <laughs> No. Czekałam na ten moment całe życie. <laughs> Kochani, ten nos. Kochani, nareszcie nie będę nagrywać telefonem, tylko... Jest to Sony Z V E dziesięć. Jest to aparat, który jest dedykowany vlogerom. Ma wszelkie funkcje, które pozwalają bardzo intuicyjnie nagrywać, czyli to, co potrzebujemy. Poważna sprawa dla poważnych vlogerów. Ej, ale jest w ogóle tak leciutki. To jest aparat, który właśnie, tak jak mówiłam, stworzony dla wideoblogerów, bo jest bardzo, bardzo lekki. To jest bodajże najlżejszy w ogóle na rynku aparat taki kompaktowy z wymienną optyką. No i moi drodzy, od jutra będzie... Cześć kochani! On ma tutaj guziczki, które na przykład naciskasz jeden guzik, to jest dla debili. <laughs> Jeden guzik i masz rozma- takie rozmazane, wiesz, bokeh, no, cały blur.
Blur.
Ma też jeden guzik do slow motion, więc w ogóle przezajebiście. On sam w sobie też właśnie dobrze nagrywa dźwięk i jeszcze ma taką małpeczkę na to, że jak będzie mocny wiatr, to nakładamy sobie tą małpeczkę tutaj. O tak. I tak nagrywamy. Będzie się działo. Jeszcze domówiłam do tego obiektyw, który będzie jutro, a ten obiektyw to już jest taki kosmos, że po prostu zdjęcia będą super, wideo będą super, wszystko będzie super.
No, leciutki.
Lekki.
Ale fajnie, że można obiektyw dać dodatkowo, nie?
Tak, dokładnie, że ma wymienną optykę przy takim małym sprzęcie.
No.
Dzisiaj, kochani, Asia będzie otwierała czternastkę i dostanie prezent, co tam będzie.
Duży.
Uuu, duży, dobrze. Tu, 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 tu.
Chyba nie.
Uuu, co to?
Creme de Corps.
Tutaj prawdziwa testerka od razu na dłoń, a nie jak ja.
A, widzisz, kremik jakiś.
Uuu, że jakaś maska.
Balsam chyba do, do ciała.
No i szokowąs czy nie szokowąs? Albo jajco, albo szokowąs.
O nie, to...
No jajko, no dobra, to drugie po prostu. <laughs> Najczęściej pojawiające się. Nowy aparat się ładuje, a ja zajadam tortillę z wege gyrosem od Dobrej Kalorii. Miałam z nimi współpracę na TikToku i powiem wam, że jest naprawdę sztosik. Przepysznie smakuje i szybciutko wszystko można przygotować. No i teraz jest jazda. Dzień dobry moi drodzy, pierwsze przywitanie z nowego aparatu. Mam nadzieję, że widzicie różnicę w jakości. Ja już na podglądzie, teraz będę się ciągle patrzyła na ten podgląd. Widzę, naprawdę jest super, ma w ogóle mega fajną opcję śledzenia oczu. Jesteśmy ostro oboje. Jazda z Vlogmasem.
Vlogmas!
Dzień dobry, panie Nikosiu. Jesteś w nowym aparacie. Jak ci się podoba?
Daj łapkę.
O, dał łapkę. Możemy udawać, że jest inaczej, ale niestety jesteśmy chorzy, źle się czujemy z Kacprem już oboje. Ja od poniedziałku, tak jak wiecie, a Kacpi dzisiaj mówi, że ciągle mu zimno, ma lekką gorączkę, a więc oboje jesteśmy na Gripexie <laughs> i staramy się jeszcze dokończyć to, co musimy dzisiaj zrobić odnośnie pracy i chyba się po prostu położymy, zamówimy jedzenie i będziemy leżeć i odpoczywać, żeby jutro było lepiej, bo nie mamy czasu na chorowanie. Dzisiaj zaczniemy od Kiehl'sa. Piętnastka, bądź cudowna, popraw nam humor i dodaj energii. osiemnaście. O, jest, jest, ukryta z boku. A mamy tutaj... O! Ojej, jakie maleństwo! Poszłam do lepszego światła, mamy tutaj serum. A pierwszy raz od dawien dawna nie powiedziałam, czy to serum? No i mamy serum. Słodkości zawsze poprawiają humor. Piętnastka. A, chyba kinderek, co? No jasne, że kinderek.
Wow. Ale magia.
Co? Dobrze, że posprzątałam w kuchni. Uff.
Z tego miejsca chciałbym jeszcze raz bardzo podziękować Marcie Kwiatkowskiej za zajebisty prezent. Co tu dużo mówić, Niko jest uzależniony od sportu, od sportowych odżywek.
Do odżywek.
Eee, dostałem od Kwiata takie dwa prezenty na, na święta. Wylosowała mnie, zresztą co mogliście widzieć w poprzednich vlogmasach. Potrzebuję małej przerwy technicznej, bo gdzieś to wyjąłem i teraz nie wiem, gdzie to jest.
<laughs> Przerwa techniczna.
Ehm, zaraz wracam. Okej, potrzebowałem do tego oczywiście kobiety, żeby znalazła brakujący element w domu.
<laughs> Masz to.
Mam to. Perforowany plaster z wyciągiem z imbiru. Wywołuje uczucie ciepła. Działa jako opatrunek, jednocześnie jest wsparciem dla struktur mięśniowych, łagodzi dolegliwości i przynosi ulgę w zależności od miejsca zastosowania, ramiona, krzyż, szyja. Może być stosowany jako opatrunek przez dwanaście godzin.
Turu, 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 turu. Explosion! <laughs> Niko, ty też chcesz ginger plaster? Ojeny.
Chyba idealnie złapię.
Pokażemy już od razu. O.
Weź mi tylko to przyklep.
O, powiem wam, że nie wyszło najgorzej.
Mogło być gorzej, nie?
Mogło być gorzej. Na poprawę humoru w końcu mam apetyt. Od rana nic praktycznie nie jadłam oprócz jakiejś tam babeczki. <laughs> Zamówiłam mac and cheese, ale uwaga, wegański. Moi drodzy, kolejna rzecz przyszła i jaram się okrutnie, bo jest to obiektyw taki wymarzony. Mam nadzieję, że będzie się nam super sprawdzać. Z ciekawostek w ogóle aparat, obiektyw, teraz komputer, jak zamawialiśmy Kacprowi, monitor, e, co jeszcze?
Sony Vegas, gimbal,
Program, GoPro, jakiś gimbal, jeszcze karty, baterie.
tripod.
To wszystko wyszło nam trzydzieści tysięcy złotych.
Po to, żeby robić dla Was lepsze materiały na YouTube'a przede wszystkim, ale też na TikToka, na Instagrama, więc po prostu szaleństwo. A tutaj obiektyw. Ten obiektyw kosztował siedem tysięcy, więc naprawdę, naprawdę sporo. Przy tym, że aparat, którym Kacpi teraz nagrywa razem z takim podstawowym obiektywem, on jest szesnaście pięćdziesiąt, chyba szesnaście pięćdziesiąt, ten jest yy, czternastką. Kosztował aparat z obiektywem cztery tysiące złotych, a mamy tutaj obiektyw, który kosztował siedem tysięcy złotych, więc prawie dwa razy więcej niż aparat z jednym już mniejszym obiektywem. Aha.
Przesyłka.
Aha.
Gotowa do dostarczenia.
Do paczkomatu prosimy zanieść. <laughs> Czyli otwieramy moje nowe niuniu. No i spójrzcie, kto tutaj znowu kradnie show. Uuu, dostałam za darmo ściereczkę z mikrofibrą do czyszczenia. Uhuhu.
O, ale kobyła.
Widzicie, to już jest lunetka. Etui dostałam!
Do aparatu?
Ale nie, no chyba tylko do obiektywu, ale i tak super, nie było, że będzie etui.
A. Dobra.
Naprawdę porządny, patrz, porządny sprzęcik, co? Nie byle co.
Mhm.
I tu,
Ostrożnie, ostrożnie.
tu mamy obiektyw.
Aaaa, potęga.
Tu mamy na to, żeby go sobie trzymać. Ej, to jest naprawdę super, bo często pewnie będę z dwoma obiektywami latała, żeby, wiecie, sobie wymieniać, szczególnie w podróży, więc dobrze, że będzie obiektyw. E, obiektyw, <laughs> pokrowiec.
Pokrowiec.
Eee, jest i on! No jest potężny, waży na pewno więcej niż aparat, ale mimo to na taką wielkość obiektywu nie jest źle. Tutaj nie mamy fajnych warunków do tego, żeby pokazać Wam dobrze możliwości tych sprzętów, ale możemy zrobić tak i będzie nowy.
Wystraszyłem się jeszcze raz.
No i jesteśmy z nowym obiektywem, jest w ogóle przeolbrzymi, wygląda potężnie. Jak widzicie, to jest stałe, to nie będzie tak, że przybliża się, bo to jest czternastka stała. E, nie wiem w sumie, czy jakoś teraz to rewelacyjnie wygląda w tych warunkach i ze wszystkim, ale jest przełożenie. Wygląda jakoś, jest różnica w ogóle?
Tutaj nie, ale jak będziemy robić foty i będziemy nagrywać filmy, to będzie.
No, pokaż mi.
Wzruszyłaś się?
Wzruszyłam się.